Oli Bajki. Hej kochani, witam na kanale Oli Bajki. W poprzednim odcinku, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu, mogliście zobaczyć, jak Oliwia idzie na trening piłki nożnej pokibicować Oliwierowi. Janek bardzo chce iść do szkoły, do miasta, ale jest potrzebny dziadkom na farmie i jego przyszłość stoi pod znakiem zapytania. Co będzie dalej? Tego dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Miłego oglądania! Pani Anielo, dzisiaj Zuzia idzie po przedszkolu do Karola, więc macie z mamą cały dzień dla siebie. Możecie grać w te wasze szachy, karty albo cokolwiek wam przyjdzie do głowy przez cały dzień. Obiad też jest gotowy, więc nie musicie się o to martwić. Do zobaczenia po południu. Dziewczynki, gotowe do drogi, jedziemy. Już idziemy, mamo. No to, Anielko, spędzimy cały dzień z Dominikiem i Jankiem. No bardzo mi przykro, drogie panie, ale ja zaraz wychodzę. Dzisiaj mam spotkanie z klientem na mieście i będę w domu dopiero po południu. No to zostaniemy same z Jankiem. Może spróbuje z nami zagrać w szachy, jak myślisz, Anielko? O, jeśli się zdecyduje, to chętnie go nauczę. Janka zabieram ze sobą do centrum. Oliwia ma się z nim tam spotkać, bo ma dzisiaj skrócone lekcje, a później zabiera go na trening, więc macie cały dom dla siebie. Możecie robić, co tylko wam się podoba. Do zobaczenia później. No to, Anielko, mamy wolną chatę, możemy porobić coś fajnego. Stasiu, a ja mam idealny plan na spędzenie dzisiejszego dnia. Jeszcze ta jedna lekcja i jadę do centrum. Janek ma tam na mnie czekać i coś porobimy, a później zabieram go na trening. O, fajnie, pewnie miło spędzicie czas. Sylwia, nie krzyw się, jeśli chcesz, to możesz iść ze mną. Janek na pewno się ucieszy. Naprawdę? A nie będę wam przeszkadzać? No coś ty, oszalałaś. Możesz iść też z nami na trening. Dotrzymasz towarzystwa Jankowi. Patty, a ty idziesz z nami? Pewnie. I tak nie mam dzisiaj planów. Na twoim treningu też nie byłam od dawna. No okej, w takim razie jesteśmy umówione. Lepiej chodźmy na lekcję, bo pani od polskiego się zdenerwuje.
Stasiu, a co powiedziałabyś, jakbyśmy zrobiły sobie dzień we dwie? Wiesz, taki jak za starych dobrych czasów. Anielko, oczywiście, to taki cudowny pomysł. Możemy zaparzyć sobie herbatkę, pograć w szachy lub pooglądać jakiś serial. Stasiu, nie o taki dzień mi chodzi. O, co, Anielko, to co ty wymyśliłaś? Stasiu, pójdziemy na zakupy do galerii. Pooglądamy ciuszki, a później wypijemy pyszną kawę z pianką i zjemy ciastko. Ojejku, Anielko, nieźle to zaplanowałaś. Stasiu, to jeszcze nie koniec. Po kawce pójdziemy do spa. Zrobimy sobie maseczki i zrelaksujemy się, a później pójdziemy na obiad do restauracji, a wieczorem do teatru. A jutro w klubie seniora wieczorem jest dancing. Mam nadzieję, że lubisz tańczyć i się ze mną na niego wybierzesz. O, Anielko, teraz to jestem w szoku. Ale tak, zgadzam się, to cudowny pomysł, więc chodź, wyjdźmy z Miśkiem i ruszajmy na dzień pełen przygód. Hej Janek, a co ty robisz w sklepie zoologicznym? A wiesz, chciałem kupić coś dla Miśka. Nie ma zbyt wielu zabawek, a jak jesteś w szkole, to chociaż pobawię się z nim piłką. No dzisiaj nie będziesz się nudził. Zobacz, kto ze mną przyszedł i czeka na nas przed sklepem. E, kto? O, Sylwia i Patty, cześć! Ale super, że jesteście. Mówiłam, że Janek się bardzo ucieszy. Cieszę się i to nawet nie wiesz jak bardzo. Idziecie z nami na trening Oliwii? Tak, dotrzymamy ci towarzystwa razem z Patty. W sumie, wiesz, dawno nie byłyśmy na treningu u Oliwii. Czas to zmienić. I powiem wam, że jestem trochę ciekawa, czy Oliwier też się pojawi dzisiaj na treningu. Pewnie, że będzie. Umawiałem się z nim i później wraca z nami do domu. Ma mnie nauczyć pływać.
Stasiu, zobacz, ta sukienka jest idealna dla ciebie. Może ją przymierzysz, a ja przymierzę tą zieloną. Och, jest przepiękna, Anielko. Jeśli będzie na mnie pasować, na pewno ją kupię. Wiesz, myślę, że będziemy wyglądać świetnie na dancingu. Mam nadzieję, że ten dzień będzie idealny. Możemy powiedzieć, że dzisiejszym dniem świętujemy odnalezienie się dwóch przyjaciółek po latach. Ach, nie mogę się doczekać. Wiesz, bardzo interesuje mnie to spa. Tak naprawdę ja nigdy nie byłam w spa. No dobrze, więc chodźmy przymierzyć sukienki, skończymy zakupy i odpoczniemy. Możemy też porozmawiać sobie przy kawce w kawiarni. Cudownie! Mamo, jesteśmy! Mamo? O, Misiek, gdzie jest twoja pani? O nie! No zostawiły małego, biednego pieska i sobie gdzieś poszły, tak? No nic, no Zuziu, weźmiesz Miśka na siku, a później proszę cię umyj rączki i zaraz podam obiad. Dobrze, mamo, chodź Misiek, pójdziemy siku. Hmm, gdzie one mogły pójść? Hej, mamo, jesteśmy już. Oliwia, nie wiesz, gdzie mogłaby pójść babcia z panią Anielą? Nie, mamo, z babcią widziałam się tylko rano. No trudno, zjedzą jak wrócą. Zuzia, chodź na obiad. Oliwier, zjesz z nami? Y, nie, dziękuję, nie będę was obiadał. No co ty mówisz, nie wstydź się i siadaj zjedz z nami. Nie daj się prosić. Y, no dobrze, dziękuję. Mamo, ja chcę siedzieć koło Oliwiera. Jejku, Anielko, jak ja się cudownie czuję. Jestem taka zrelaksowana. Tego mi było trzeba. Mi też, Stasiu, ale długo tu nie posiedzimy, bo za dwie godziny zaczyna się spektakl w teatrze. No tak, musimy jeszcze coś zjeść. I chyba wrócimy do domu dość późno. Zuzia na pewno już będzie spać. Stasiu, tak teraz sobie myślę, że nie zostawiłyśmy żadnej kartki dla Beatki. Pewnie będzie się martwiła, że tak długo nas nie ma. Wiesz, ja nie wzięłam telefonu, żeby jej napisać es em es a. A może masz swój telefon?
No coś ty, nie wzięłam go. Ale nie martw się, Beatka pewnie się domyśli, że spędzamy razem dzień i nic nam nie jest. Oj, oby, Stasiu, oby. Dominik, tak się martwię. Mamy i pani Anieli nie ma od rana w domu. Co jak coś im się stało? Beata, może powinniśmy zadzwonić na policję i zgłosić ich zaginięcie? Przepraszam, że się wtrącam, ale mój tata jest policjantem i może mógłbym do niego zadzwonić, zapytać, co możemy zrobić w takiej sytuacji. Och, Oliwier, naprawdę? Jeśli to nie problem, to proszę cię, zadzwoń do swojego taty, bo ja już odchodzę od zmysłów. Anielko, ta komedia była cudowna. Dawno się tak nie bawiłam. Aż bolą mnie policzki od śmiechu. Mnie też. Stasiu, musimy jeszcze raz wybrać się do teatru, bo było cudownie. O, ojejku, Anielko, zobacz, jest już po dwudziestej drugiej. Czas wracać. O, rzeczywiście, zupełnie straciłam poczucie czasu. Masz rację, lepiej wracajmy i miejmy nadzieję, że Beatka się o nas nie martwiła zbyt mocno. Pani Beato, niestety nic więcej nie możemy zrobić. Pozostaje tylko czekać. Strasznie się martwię i jeszcze zepsułam panu cały wieczór. Spokojnie, to Oliwier nie mówił, że mieszkamy na tej samej ulicy? O, naprawdę? Dopiero co się tu wprowadziliśmy i jeszcze nikogo nie znamy. Czy ja dobrze kojarzę, że to u pani w hotelu byłem na zdarzeniu? Tak, to pokojówka okradła gościa. Teraz już wiem, skąd pana kojarzę. Anielko, musimy powtórzyć ten wieczór. Było cudownie. Oj tak, Stasiu, czuję się, jakbym znowu była nastolatką. Mamo? Pani Anielo? Gdzie wy byłyście? Zamartwiałam się o was przez cały dzień. Nawet zaangażowałam pana policjanta do pomocy. E, ups, kochanie, zapomniałyśmy telefonów. A tak się świetnie bawiłyśmy, że nawet nie przyszło nam do głowy, że możesz się aż tak martwić. Tak, Beatko, pomyślałyśmy o tym dopiero, jak wyszłyśmy ze spa. A wiesz, musiałyśmy się śpieszyć na spektakl w teatrze i nie było czasu przyjechać do domu i ci o wszystkim powiedzieć.
Och, już dobrze, ale następnym razem zostawcie chociaż kartkę, żebym się nie zamartwiała przez cały dzień. Nie mam do was siły. E, Anielko, chyba trochę przegięłyśmy, no nie? Tak, Beatka jest wściekła. Mam nadzieję, że szybko jej przejdzie.